W czym pomoże Ci liczenie swojego cyklu menstruacyjnego? Przede wszystkim w lepszym poznaniu siebie, więc też lepszym poznaniu potrzeb swojego organizmu i dzięki temu lepszemu zadziałaniu, żeby się poczuć lepiej, żeby zmniejszyć swoje wzdęcia, zmniejszyć bóle menstruacyjne i po prostu wykorzystać swoją energię. Faza menstruacyjna. Faza, która trwa do około 5 dni, widzisz ją wizualnie, więc łatwo jest od niej zacząć liczenie i tak właśnie powinno się robić. To faza, w której możesz odczuwać największe spadki energii i największą potrzebę odpoczynku zatem, bo wszystkie hormony są na niższych stężeniach. Faza folikularna trwa do kilkunastu dni i czujesz wtedy przypływ energii, bo i też hormony wzrastają. Wykorzystaj ten moment na bardziej intensywne treningi, to jest też dobry czas na rozpoczęcie odchudzania. Faza owulacyjna. To faza, w której masz najwięcej energii, bo stężenia hormonów są najwyżej. To też moment na najbardziej intensywne treningi, a trwa tylko od 12 do 24 godzin. Faza lutealna, którą dzielimy na wczesną i późną. W tej wczesnej jeszcze poziom energii utrzymuje się zazwyczaj na wyższym poziomie, a w późnej często mogą pojawić się wzdęcia, pogorszone samopoczucie i jest to moment, w którym szczególnie powinnaś wesprzeć się dietetycznie. A jak? O tym więcej w profilu, więc zapraszam Cię do obserwowania i polubienia tego posta.